To pojawiło się na grobie syna Sylwii Peretti. Internauci nie mogą wyjść z szoku. Sylwia Peretti straciła syna Patryka niemal miesiąc temu, a kulisy wypadku nadal budzą wiele emocji. Najpierw grób został zdewastowany, a teraz pojawił się na nim sportowy samochód. Internauci nie kryją, że są zaskoczeni, a nawet zniesmaczeni symbolicznym podarunkiem. Sylwia Peretti ma za sobą czas pełen smutku i stresu. Sylwia Peretti, gwiazda Królowych Życia, pochowała syna Patryka blisko miesiąc temu. Tragiczne wydarzenia miały miejsce na Moście Dębnickim w Krakowie dokładnie piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niestety, podczas wypadku życie straciło aż czterech pasażerów. Pogrzeb Patryka był głośnym wydarzeniem, szeroko komentowanym w mediach i przez internautów. Silne emocje ludzie sprawiły, że doszło nawet do zniszczeń. Grób syna Sylwii został zniszczony, potwierdził menadżer Peretti. Tak, potwierdzam, że grób Patryka został zniszczony. Czas powiedzieć dość tej obrzydliwej mowie nienawiści, która nigdy nie powinna mieć miejsca, szczególnie w takiej sytuacji. Mówimy tu o cierpiącej matce, która jest na skraju załamania, która straciła swoje jedyne dziecko, a ataki w sieci cały czas się nasilają. Doprowadziło to do tego, że dzień po pogrzebie Patryka jego grób został zdewastowany, a Sylwię straszono. Ludzie karmią się tą tragedią, podsycając nienawiść, zamiast wyciągnąć wnioski i zadbać o swoich najbliższych, zaznaczył menadżer Sylwii Peretti w oficjalnym komunikacie. Sprawca został już zatrzymany. Z komunikatu policji można było dowiedzieć się, że mężczyzna przyznał się do zarzucanego mu czynu, a swoje zachowanie tłumaczył silnym upojeniem alkoholowym. Grób Patryka Peretti. Pojawił się sportowy samochód. Teraz, gdy echo przykrych zdarzeń powoli cichnie, Super Express informuje, że na grobie dwudziestoczterolatka pojawił się sportowy samochód. To niewielki podarunek, ustawiony wśród zniczy i kwiatów. Sportowy samochód znajduje się tuż przy tabliczce z imieniem i nazwiskiem Patryka. Choć dla wielu internautów jest to szokujący pomysł, przecież to właśnie z powodu szybkiej jazdy doszło do ogromnej tragedii, odczuwanej aż przez cztery rodziny, to są też tacy, którzy zwracają uwagę, że auta były ogromną pasją syna Sylwii Peretti. Nie cichną komentarze sąsiadów Sylwii Peretti. W ostatnim czasie na temat rodziny Peretti wypowiedzieli się w sieci ich sąsiedzi.
Ludzie z okolicy wprost komentowali zamieszanie na grupie na Facebooku Wieliczanie i Wieliczka, miasto, gmina, powiat. Przykre to, ale widziałam nieraz jego wyczyny na drodze i to prędzej czy później musiało się tak skończyć. Napisała jedna z sąsiadek, udzieliła się nawet osoba mieszkająca obok jednego z chłopaków, który zginął w aucie Patryka. Oczywiście wielka strata, młodzi ludzie, ale też trzeba państwu wiedzieć, że jeden z tych chłopców mieszkał niedaleko nas. Kto z okolic to wie, o kim mowa. My mieszkamy w Strumianach. Szaleństwa samochodowe, jakie wyczyniał, być może też z kolegami, były na porządku dziennym. Baliśmy się chodzić po chodniku na przykład podczas wieczornego spaceru z psem. Policja wielicka nie reagowała. Problem jest od lat. Wiele osób się skarży włącznie z księdzem na Sierczy, który spać nie może, mówił w rozmowie z Głosem Wielickim mieszkaniec Grabówek, wioski położonej tuż obok. Wygląda na to, że niezależnie od tego, czy na grobie pojawią się tego typu podarunki, nie zmieni to opinii internautów i sąsiadów, oburzonych i przerażonych sytuacją, która miała miejsce.